Witam Was, jestem TheGorn123 i to jest reklama serwera Minecraft. Tutaj są zasady. No i witam Was. I to jest reklama takiego serwera mojego. On jest bez pluginów, ale postaram, żebyście czuli się jak z pluginami. <clears throat> Dobra, najpierw pokażę Wam metro. Sorry, dobra, zmieniłem tekstur pack. Tutaj miejskie metro w budowie. Nie wchodźcie tutaj, nawet nie ma po co. Pusty pokój. Tutaj jest arena, która jest, widzicie, tutaj sobie zobaczycie. Działki. O, jeszcze na start dostaniecie tutaj. Widzicie, tutaj są działki. Tutaj dopiszę. Tu będzie droga do kościoła tam. No, na razie to by było tyle. Tu są, jeszcze będą działki na sklepy. No, jeszcze w przyszłości będzie tutaj dużo. To jest arena, a tutaj jest kopalnia publiczna, która później będzie jeszcze udoskonalona. Nie będzie zbyt dużo adminów. Postaram się, żeby było chociaż trzech, żeby chociaż było trzech adminów i dwóch modów. Postaram się tak, żeby było. Czyli zaliczam już mamy dwóch adminów. Może będą jeszcze jakieś moderatorzy. Pamiętajcie, moderatorzy nie mogą latać, choć mogą wam dać działkę albo coś dostać, mogą wam dać nagrodę. Admini, budujemy serwer, w niektóre dni będzie zamknięty, bo oczywiście będzie budowa, ale dobra, mniejsza z tym. Muszę sobie już szybko sobie zetnę drzewko, ono jest marne. No i dobra. Więc do zobaczenia na serwerze multiplayer. Nara.